Fajny feeling z, i vibe z kibicami. Generalnie widać, że się bawisz i do, sprawia ci to dużo przyjemność. Który, który z tych meczów był moment, był, czy był taki moment, że wątpiłeś albo że miałeś problem z złapaniem jakby tego kontaktu?
No ja jestem takim zawodnikiem, że ja, że tak powiem, żywię się, żywię się tym, daje mi to dużo energii, jak jest dużo ludzi, także już z tego miejsca zapraszam na środowy mecz. E, Zróbmy jeszcze większy hałas dzisiaj. Chciałem podziękować wszystkim kibicom, bo było świe- była świetna atmosfera, ale uszczypnę was, wiem, że możecie zrobić jeszcze lepiej, e, także zapraszam serdecznie. E, A ja tak, no ja bardzo lubię ten kontakt z kibicami, e, jestem otwartym zawodnikiem, e, więc, więc mówię, napędza mnie to do, do lep- jeszcze lepszej gry.
Który z tych trzech meczy z Krakowem był najtrudniejszy?
Każdy po kolei. Yy, tak powiem troszkę na okrętkę, ale naprawdę każdy po kolei, bo tak, w pierwszym meczu yy, wydawałoby się, że my byliśmy bardziej wypoczęci, wydawałoby się, że jesteśmy mm, w lepszej sytuacji. Kraków przyjechał i, i, i że tak powiem, e, podbił naszą twierdzę, która była niepokonana na Świerkowej. E, Niemniej jednak e, jadąc do Krakowa wiedzieliśmy, że musimy tam zostawić wszystko, co mamy i tak samo dzisiaj. E, Wygrywając w Krakowie tak naprawdę byliśmy w tej samej pozycji jak przed tym zwycięstwem, bo tak czy siak musieliśmy wygrać znowu kolejny mecz. Więc y, myślę, że pod kątem mentalnym dzisiejszy mecz był najcięższy. Mm, Natomiast y, jak widać, no, kibice szósty zawodnik ponieśli nas do zwycięstwa i, i bardzo się cieszymy. Dziękujemy jeszcze raz.
Groźnie wyglądała to, ten twój